Uuu, Toca Boca!
To się nagrało.
Hej słodziaki, a dzisiaj nasza Toca Boca, a w sumie to kolejny kalendarz adwentowy z Toca Life World. Jest to już trzeci kalendarz na moim kanale, koniecznie nadróbcie zaległości i zobaczcie pozostałe. Ten tutaj jest typowo, typowo kitkowy.
To jest mój kalendarz.
No tak, Kitek strasznie się przyczepiał, że w pierwszym była tylko muffinka, więc drugi, czerwony, zrobiłam łączony, a ten jest wyjątkowo po prostu kitkowy.
Czyli będzie śmieszny. On przynajmniej musi być śmieszny, bo nie wierzę, że nie. Na przykład
Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić, bo na 400 tysięcy subskrypcji ja i Kitek otwieramy nasz sklep muffinkowo-kitkowy, także koniecznie wbijamy subskrypcję, wbijamy też kciuki do góry, bo jeśli chcecie, żebym zrobiła inne rzeczy, Toca Boca, a może z czegoś innego, koniecznie zostawcie pod tym filmikiem.
10 tysięcy łapek w górę i wbijajcie na mój kanał, też się zareklamuję, ponieważ brakuje mi trochę do 100 tysięcy.
Tak. Dobrze, zareklamujemy dzisiaj Kitka, ponieważ to jest właśnie jego kalendarz. On będzie go otwierał i tak jak już wspomniałam przed chwilą, wszystkie te kalendarze robiłam sama, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Poświęciłam na niego bardzo, bardzo dużo czasu.
Też to robiłem, ej.
No tak, Kitek mi pomagał w tym kalendarzu i troszeczkę w czerwonym. W tym najwięcej mi pomagałeś. Parę rzeczy zrobiłam. Ale co? Zaczynamy!
Ui! O, to była kubka.
A nasz kalendarzyk prezentuje się tak. Jest to już trzeci kalendarz Toca Life World robiony przeze mnie na moim kanale.
To jest mój kalendarz.
Dobra, ten tym razem faktycznie Kitek trochę pomagał.
I nie przez ciebie, tylko przez nas.
No dobrze, Kitek tutaj troszeczkę mi pomógł, tak tyci.
Jak ty ci?
Tutaj mamy pana Glutka, tutaj trzymającego prezent. Jest tyle prezentów dookoła, ale dobra, zacznijmy od jedyneczki. Ja oczywiście mogę tutaj pokazać, ale Kitek je otwiera.
Jak to ja otwieram? Nie, ja będę je otwierać, tak?
To jest twój kitkowy.
Nie, ale ja chcę ciebie, żebyś ty tu była, bo ty jesteś profesjonalistką, a ja otwieram tak jak zawsze, no.
Aha, no dobra. No to zaczynaj od pierwszego, tak.
A, U, O.
A, już lepiej.
I co to jest chusteczka?
Tak, żeby nie zaplamić.
<gasps> Ale serio, na początku pan Oktopus?
No.
O matko!
Tak. Mamy tutaj naszego oktopusa z boksów, które wyświetlają Wam się w proponowanych, ponieważ Kitek bardzo lubi tę ośmiorniczkę podobno.
Podobno.
Hehe. Ośmiorniczka wyląduje u twojej siostry. Łapaj!
Au!
I teraz dwójeczka! Dajesz, Kitek.
Bim! O!
Łomatko, wszystko zwalił! Co masz w dwójeczce?
Nie wiem, ale mam problem.
W dwójeczce mamy taką folię i konfetti, ale konfetti zostawiamy i rozpakujmy to. I ponieważ Kitek kocha krampety, no, kolekcjonował je wszystkie, pokazywał je wam, jak zebrać na swoim kanale.
Mam je wszystkie.
Tutaj mamy, tak, tu mamy, patrz, wisiorek z krampetem.
A jest ich 61, wiesz o tym? Czekaj, jak się tego krampeta robiła? To był...
Nie, on był w tym dodatku. On był taki niewyspany, rozczochrany, chyba to był on.
O, teraz trójeczka jest w tym miejscu i zobaczymy, jak to się wyjmie, bo tu... O, Muffina się postarała, widzę teraz.
No, tym razem profesjonalnie.
Nie ma nic.
Jak to nie ma nic?
Ej! No nie ma nic.
Przestań, nie strasz mnie.
Muffinka tam nic nie ma.
Przestań. No Kitek, tutaj bzdur mi nie wciskaj, że tutaj nic nie ma, bo jest!
Co? Ale ja tam nie mogę... Co tam jest?
Pamiętasz, Kitek, skąd jest ten bohater?
No właśnie nie mam zielonego pojęcia.
On nie był przypadkiem w Wesołym Miasteczku?
A możliwe, żeby tak, bo tam całe wesołe miasteczko było na ich bazie zbudowane.
No... Tak. Czy ty to lepiłeś? A ja to malowałam? Jak to wyglądało?
Nie, ty to lepiłaś, ja czegoś...
Ja to lepiłam, okej. No widać, że ja to lepiłam.
O, coś sugerujesz?
Czwóreczka. No dawaj, Kitek.
I co jest?
O!
No, tym razem było trochę ciężej.
I mamy tutaj...
No i wreszcie nasz Kitek w tym kalendarzu nas odwiedził, czyli Kitek Cyborg jako...
To jest... Jestem w bojowym nastroju, w bojowym stroju z naszym bojowym krampetem.
No. Tak, i jeszcze jesteś bryloczkiem jednocześnie, więc widzisz, to już w ogóle mega wow.
Kto chce taki brelok?
Ja do telefonu. Nie no, ja mam z muffinką, więc sorry, Kitek, idziemy dalej. Piąteczka.
Ojeju, piąteczka. A jeżeli wy wiecie, z jakiego kalendarza jest to zrobione, to napiszcie, bo możecie się trochę skapnąć po tym położeniu pól. Fina, mówiłaś, że będzie łatwiej.
No, tak planowałam. Po prostu nie masz siły.
Okej. Po prostu mam za dużo siły, skoro to rozrywam.
A ja pamiętam, co tu jest, tak!
Zobacz. Ojeju, zobacz, co się stało.
Zepsułeś mój kalendarz.
I...
Pamiątkowe zdjęcie! Jeszcze Kitek miał starą fryzurę. Matko, jakie ty miałeś bujne loki!
No.
Co tu się zadziało?
Ja nie mam zielonego pojęcia.
Ja już nie pamiętam wszystkich twoich fryzur i wszystkich twoich strojów, w ogóle o tym nie myśleć!
Byłem lwem.
Tutaj w ogóle masz swoje krampeciątka i masz zwierzaczki, czyli w sumie jesteś w swoim żywiole. A gdzie jest muffinka? Szósteczka, czyli Mikołajki, czyli otwieramy.
Możesz otworzyć.
Nie, Kitek.
Trzeba to wcisnąć.
Zadanie.
Ja nie mogę. A to?
No wyjmuj twoje Mikołajki.
Chyba sobie żartujesz.
Tak!
Żartujesz chyba sobie.
Tak, to jest twoja ulubiona ośmiorniczka.
Ale...
Znowu cię odwiedziła. Hejka.
Czy w tym kalendarzu będzie 23 ośmiorniczki, czy coś takiego?
Nie, no już miałeś parę normalnych.
No właśnie trochę.
No, ale przyznaj, że jest słodziutka. Ona po prostu bardzo cię lubi.
Tak, wiem, widzę właśnie, wiesz? Widzę!
Siódemeczkę masz tutaj.
Bardzo duża jest. Jestem ciekawy, co tam jest, bo...
Ja też, bo nie pamiętam.
Jak to nie pamiętasz?
Nie! Zniszczyłeś mój kalendarz. Wiesz co? Dobrze, że tego nie uszkodziłeś. No i tym razem nasza muffinka się tutaj pojawiła przy naszym kitku, czyli kolczyki. I tutaj mamy kolczyki z pizzerii Kitka. Kitek jako szef kuchni i muffinka jako jego pomocnik. Albo bardziej nie, cukiernik w cukierni muffinki. W sumie to tak, ty jesteś teraz kucharzem, jestem cukiernikiem w tym momencie i mamy z tego piękne kolczyki. Kitek, jak ci się podobają? Przybijemy ci uszy?
Nie, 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 bez przesady.
Na 30 tysięcy łapek w górę Kitek przybija uszy.
Nie, nie robimy czegoś takiego.
Robimy! Bijamy kciuki i lecimy dalej. Ósemeczkę mamy tutaj przy naszym glutku i jego jednym oku.
Bardzo długie.
Nie komentuj.
O, jest.
Flaming! Tam się jeszcze coś zgubiło po drodze. Tutaj mamy naklejki. To jest wielka muffinka na flamingu, żeby się jednak o niej nie zapominał nawet w swoim kalendarzu.
Właśnie widzę.
Tu oczywiście mamy kitka, a tutaj mamy...
No i to było super. A czemu muffinka jest większa od kitka?
No ale poczekaj, tutaj mamy więcej kitków. Tutaj mamy kitka z kamieniem oraz z lemurem w ciąży.
O.
Znaczy w sensie...
Z kamieniem? Z panem kamieniem?
Ty jesteś w ciąży, no. Jesteś w ciąży, masz lemura, dziecko i kamyczka. Okej. Tutaj mamy naklejkę Toca Life i tutaj mamy kitka strażaka.
Pamiętałem, latałem wtedy na dwóch gaśnicach. Gdzie jest moja druga gaśnica?
No właśnie nie wiem. Dziewiąteczka jest tutaj, ale ściągnę ten kalendarz.
Dziewiąteczka będzie łatwo. Proszę bardzo.
I tutaj, proszę. Patrz, kitek, jaka czadowa zawieszka. Będziesz mógł ją sobie przypiąć na przykład do swojego łańcucha. Jest to kitek z kokosem na głowie w czapce pirata.
Co? Z jakim kokosem?
No masz tu kokosa.
Czemu ja mam kokosa na głowie?
Kitek, nie pytaj mnie, to jest twój bohater.
Nie było tematu.
Ty nim sterowałeś.
Nie, nie było tematu.
Dziesiąteczka. Czy ty siły nie masz?
Proszę bardzo, zamieńmy się. Co to za farba jest?
<laughs> Nie, wcale nie połączona z klejem.
Właśnie widzę.
No i pizza!
To jest pizza, bo Kitek przecież ma pizzerii Kitka, więc to jest właśnie twoja pizza z pizzerii Kitka, jest to salami?
A ugryź ją.
Pepperoni.
Ale weź ją ugryź.
No to proszę bardzo. No weź, spróbuj, spróbuj!
Nie, nie, nie. Ty ją ugryź. Nie, no nie, co ja? Ty!
Skosztuj! Dajcie znać, jaki smak pizzy lubicie najbardziej! Moja margaritę. Trzymaj! I przy samym napisie Toki mamy tutaj 11.
Czyli tu musi być coś fajnego, bo w środku powinno być zawsze.
Nie, 12 jest przy środku w sumie. Dam, dam, dam. I co my tutaj mamy? Wiesz tą łapkę?
Jeszcze?
O matko, to jest długie. No i oczywiście nie mogło zabraknąć magnesów na lodówkę. Co my tutaj takiego mamy? Mamy tutaj prezent i mamy tutaj Toca Life World na lodówkę, ponieważ Kitek jak będzie wieczorem zaglądał do lodówki, sprawdzając, czy jest coś do jedzenia, to zobaczy nasze piękne magnesy z Toca Life World i sobie przypomni o naszej muffince.
Może ty w nocy podjadasz?
Nie. Słuchajcie, to teraz będzie połowa naszego kalendarza, czyli 12.
Taka malutka?
Patrz, co jest w 12.
Taka maluteńka?
No ale ocenia się, co jest tam fajnego, a nie jakie ma wielkość. Przypinka z Toca Life Oj, World.
Co ty robisz?
Ups, wypadła mi. I możesz sobie ją wziąć do plecaka na przykład. Co ty na to, Kitek?
Ja nie mam plecaka.
Kitek, bo ty w ogóle się nie wypowiadasz na swojego...
Bo ja nie mam plecaka! Skąd mam ci, gdzie mam ci go przypiąć?
No to do swojej torebki. 13 pechowa albo szczęśliwa. Kitek, zobacz, czy to będzie pechowa czy szczęśliwa. Szybko.
Jeżeli ty wkładałeś, to pewnie będzie pechowa.
Dzięki. A nie, ja wiem, co to jest, to jest szczęśliwa!
Co to?
Mówiłam, że szczęśliwa, zobaczcie, jaka to jest fajna bransoletka. Mamy tutaj Toca Life World, tak.
To jest dla mnie? Jestem ciekawy, czy ktoś kupiłby taki kalendarz kitkowy.
No, kitkowy jest fajny. On mi się podoba. Chcesz przymierzyć?
No?
Chodź, bo to jest na dużą rękę, to jest na twoją. No, dajesz. Dobra, jednak trzeba ją rozpiąć. No to dawaj.
Tak rozpina?
Tak.
To nie spadnie?
Nie. O, proszę bardzo.
Au!
Zaprezentuję ładnie z każdej strony.
Proszę bardzo, tak, tak.
Mhm, pięknie, pięknie, troszkę za nisko. Mhm, okej, jest super. Boska.
Następne!
14.
Może ty byś chciał to potwierać, bo przecież mówisz tak łatwo się to...
Nie, ja się świetnie bawię patrząc na to. Zrobiłam paznokcie i nie mogę.
I tu jest...
Mamy nasze postacie.
Kitka! Wcale nie rozsypałem tej bransoletki, musiałem ją od nowa składać.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, czy w takiej samej kolejności była, ale udało mi się ją stworzyć na nowo.
Mamy tutaj leniwca, a Kitek na swoim kanale ma serię.
Jak zdobyć wszystkie leniwce w Toca Life World.
Dokładnie, i mamy do tego jeszcze muffinkę oraz Kitka.
Nie rzucaj kitkiem.
O, muffinka jako wróżka, jak słodko. Dobrze, no to w takim razie lecimy ku przygodzie.
Przygodzie!
I obok naszej 14 masz 15, nie musisz daleko szukać, proszę bardzo, w prezenciku.
No widzę i nawet 16 jest obok.
W takim prezenciku, popatrz, krapety czasem się chowają.
A serio?
A nie, nie ma dziurek, to nie, bo dla krapetów są potrzebne dziurki. Okej, mamy tutaj kolejny breloczek, a w nim chowa się znowu nasz Kitek, tym razem w ponczusiu, jako śmieciarz.
Chciałem wam coś pokazać ogólnie, co nie?
No.
Tak dla was, zobaczcie. Tu byłem strażakiem, tu byłem tym i tu byłem tym, weź to porównaj. To pewnie było na przestrzeni tygodnia.
Tak, nie zdziwiłabym się.
<laughs>
100 twarzy Kitka w jedną noc.
I tu byłem jeszcze kapitanem.
A?
Czemu zawsze wyglądam inaczej? Czy ja nie mam jednego looku przypisanego?
Kitek. No właśnie, ty nie potrafisz mieć innego looku.
Patrzcie, na kolczykach tak wyglądałem zaś. Muffinka zawsze wygląda tak samo, czyli nudnie.
Nieprawda, jest przeurocza.
Tak. O, jeszcze byłem takim.
<laughs> Tak, dajcie znać, które wcielenie Kitka wam się podoba najbardziej.
O, <laughs> pewnie te.
A, w ciąży! Jak mi wyszło 14, 15, 16 i to było przypadkowo!
No właśnie mówię, 16 też jest.
A to będzie 17, no dobra, blisko, dawaj. Jego nóżki utnij.
Gdzie to jest?
No tu, tak, tak.
Tu?
To powinno się łatwo otworzyć.
Tak, zawsze wszystko łatwo, a potem się kończy, że nie jest.
<laughs> Czy to...
Zaraz. Tu jest coś, spoko. Widzę! Zdjęcie! Znowu mamy zdjęcie pamiątkowe, tym razem z pizzerii Kitka. Mamy tutaj Kitka, który gasi... Tu się podziała twoja druga gaśnica. No przecież w pizzerii Kitka gasi twoją pizzę, która...
A.
Dawaj pizzę!
Proszę. A, proszę.
O, mamy tutaj piękną pizzę w piekarniku, która się właśnie robi. Mamy tutaj drugą na ręce Kitka. Gaśnicę, bo Kitek nie potrafi normalnie upiec pizzy, więc musiał wziąć sobie pomocników.
Co nie potrafi normalnie... Ej, przestań kłamać!
Tak. I to mamy zdjęcie do powieszenia na ścianie, a my lecimy dalej. No i naszą 17 po sąsiedzku.
Po sąsiedzku wszystkie obok, proszę bardzo.
Otwieramy. Otwieramy. To robił Kitek, a ja to malowałam. Tak właśnie, Kitek właśnie to lepił, ja to pomalowałam. Dajcie znać, jak mu wyszło, czy mu to w miarę równo wyszło. Ja próbowałam to jakoś pomalować.
To jest jeden z najgorszych, chciałem powiedzieć. To nie jest tak, że ja go tak bardzo źle, ponieważ zrobiłem dużo lepsze i na pewno one są gdzieś w tym kalendarzu.
Aha. Tak, a pan Kostka był inspirowany właśnie tym boksem, tą postacią, którą możemy znaleźć w Activity House, którego niedługo kupimy na moim kanale, także cierpliwości i lecimy dalej. A tu taki tici tici 18. Tyci tyci.
Tyci.
I mamy coś tyci tyci? Tak. No Kitek, co to jest?
Mówiłem, że potrafię bardzo ładnie lepić. To jest pan Kamień.
Kitek ulepił kamienia, ja go ładnie pomalowałam.
Czyli widzicie, ja zrobiłem najgorszą robotę, czyli zrobiłem kuleczkę dla kamienia.
Najgorszą czy najtrudniejszą? Bo najgorszą to zabrzmiało, jakby było najgorsze.
Najtrudniejszą, w sensie no bo najtrudniejsza, najgorsza jest, bo jest najtrudniejsza.
A naszego kamyczka mieliśmy w szpitalu, tak? Nie, on gdzieś indziej był.
No tak, to jest pan Kamyczek.
Tak, no to w każdym razie...
Nie wiem gdzie był, ale był razem z nami w szpitalu.
Tak, 19.
Dobra, mamy 19, co to jest?
To jest chyba... Krampecior! Jest to krampecior kucharz, który musi pomagać w Kitkowi w kuchni.
I kto go robił? Kto go robił?
To...
No ty.
Aha, tak myślałam właśnie, ale mnie zmyliłeś tym tekstem.
<laughs>
No dobra, no to mamy krampecika kucharza, który jest dosyć spory, jak na wszystkie wymiary w sumie Kitka w tym kalendarzu. Nawet napadł na kostkę. No ale dobra. Dajcie znać, czy też zbieracie krampety, a my idziemy do kolejnego okienka. 20, zbliżamy się do końca. Zobacz, Kitek, koniecznie, co tutaj takiego mamy.
Ej, wow, wow, nawet nie wyobraźcie sobie, jak to mocno trzyma.
Wow. To jest coś, co zbierałeś. Diament. Kitek również kolekcjonuje oprócz lemurów diamenty. Leniwców. Ja nie mogę z tobą.
Właśnie, ja też ostatnio mówiłem lemurów, lemurów, to są leniwce.
Leniwców! Przez ciebie! Mamy tutaj diamencik, ponieważ Kitek na swoim kanale ma całą serię, gdzie szuka wszystkich diamentów.
To kalejło.
Macie w proponowanych, zapraszam. Proszę bardzo, Kitek, to jest dla ciebie diament, bo przecież ty ich szukasz. 21 na naszym panie Glucie! No dawaj, Kitek, dasz radę, nie.
Chcesz spróbować? Nie, nie chcesz spróbować? O nie, glutkę!
Nie, to nie jest glutek. Wyjmij go.
O!
Czy ty to lepiłeś? Tak, po nogach widzę, że to Kitek lepił. Ja mu troszeczkę pomogłam z tymi nogami. Ale mamy tutaj naszą górę, która również była z tych tokabokowych boksów. I ona prezentowała się w ten sposób. I to jest właśnie nasza góra z banku. On była z banku.
Tak, góra daje fula.
Dobra. O, 22, jeszcze 2 dni do świąt.
Ciekawe, co dałeś w święta.
Ja też jestem ciekawa.
Jak to nie Proszę.
No nie pamiętam. No wyjmuj. Tutaj mamy kolejny wisiorek, tym razem z muffinką. Kitek, podasz mi twój wcześniejszy z kitkiem?
A czemu tam jest muffinka?
No bo stwierdziłam, żebyś musiał troszkę pomyśleć o muffince, bo jakby było tylko z kitkiem, to byś troszkę wpadł w samozachwyt.
Ale ja nie wiem, gdzie jest wisiorek. Który? A tak, a, no to, tak?
Tak, właśnie to. Czyli mamy zieloną muffinkę wróżkę. Tutaj mamy naszego Kitosława z kokosem na głowie.
A on jest piratem.
I mamy już dwa wisiorki, dwa amuleciki.
Każdy pirat ma swojego kokosa.
23 masz tutaj znowu przy panie Glucie, przedostatnie okienko.
O nie. Musimy go znowu troszeczkę zniszczyć.
Unicestwić.
Ojej. Panie Glucie, przepraszam.
Wyjmujemy.
O.
Natomiast tutaj mamy kolejne naklejki, w których mamy znowu diamencik, no bo przecież Kitek zbiera diamenty. Mamy tutaj biednego Kitka, który został wystawiony przez muffinkę przy zaręczynach.
Stop! Znowu wyglądam inaczej? Albo, no ja nie mogę.
I że ty jesteś lekarzem.
<laughs> Co?
To jesteś chyba lekarzem. <laughs>
Robimy na koniec zestawienie wszystkich kitków.
Okej. I na tym pięknym prezencie mamy ostatnie okienko, czyli Wigilia, czyli tutaj musi być najlepszy prezent. Dawaj, Kitek.
Nie będzie to... Będę smutny. I...
I ostatnie okienko, czyli Kitek w kolejnej wersji, czyli jako jednorożec?
O matko.
To nie było jak twój kuzyn do ciebie przyjechał?
Jako... To jest unicorn. W sensie to jest, bo to jest taka gra w toka.
O, unicorn.
Nie wiem, czy ty wiesz, ale jest taka gra tam.
Nie.
Tak, tam jest unicorn, taka gra.
Aha.
Superbohater.
No, w każdym razie mamy bardzo ładny breloczek. Kitek trzyma tutaj ziemię, która była w moim wcześniejszym kalendarzu, jeśli dobrze pamiętacie, jako figurka. Jest w ubraniu unicorna i mamy napis toka. Ja uważam, że ten breloczek jest bardzo ładny, do wszystkiego będzie pasował. Jak myślicie? Koniecznie napiszcie. Kitek się właśnie załamał, bo na każdym obrazku wygląda inaczej.
Nie ma dwóch takich samych.
No, nie ma dwóch takich samych. Ale przynajmniej jesteś wyjątkowy, Kitek.
Poważnie. Nawet na każdym obrazku wyglądam inaczej.
No i to tyle. Cały kalendarz Toca Life World rozpakowany. Koniecznie mi napiszcie, który ze wszystkich moich kalendarzy, czerwony, zielony czy fioletowy, wam się podobał najbardziej. Pamiętajcie o subskrypcji!
Z dzwoneczkiem.
Pa wszystkim! Mam nadzieję, że ten kalendarz wam się podobał. Koniecznie mi napiszcie, jak mi poszło, bo naprawdę, naprawdę całe serduszko mu oddałam. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!
Wii.
Nie rzucaj we mnie tą kubką, dobrze?
<laughs>